Cześć, dzisiaj pokażę Wam, jak usunąć znak wodny ze zdjęcia zrobionego telefonem Xiaomi. Aby to zrobić, musimy wejść w galerię, a następnie, a następnie wybrać zdjęcie, które, z którego chcemy usunąć znak wodny. Powiedzmy, niech to będzie, o, to. Jak widzicie, w lewym dolnym rogu mamy znak wodny mówiący, jakim telefonem zostało zrobione zdjęcie. Nie zawsze chcemy to upubliczniać podczas wrzucania na, na, na serwisy społecznościowe, takie jak Facebook czy Instagram. Dlatego y, często chcemy się go pozbyć. Generalnie najlepiej to zrobić poprzez wyłączenie znaku wodnego w ustawieniach aparatu. No ale jeśli tego nie zrobiliśmy wcześniej, a jak to zrobić, zobaczy, możecie obejrzeć na, na wideo, które, które, które załączam do tego filmiku. Tutaj w prawym górnym, górnym rogu. Ale właśnie, jeśli, jeśli już mamy zdjęcie z, z, ze znakiem wodnym i chcemy się go pozbyć, możemy to zrobić na dwa sposoby. Pierwszy z nich to jest po prostu edytowanie zdjęcia i użycie opcji przytnij. Dzięki temu możemy albo ręcznie dostosować proporcje zdjęcia i po, tak, żeby, nie był, żeby znak wodny nie był widoczny po odpowiednim wykadrowaniu, albo użyć predefiniowanych proporcji zdjęcia tak, aby, aby znak wodny był niewidoczny, a mimo, a mimo to zdjęcie miało jeszcze jak, jakąś wartość. Nie zawsze się jednak da odpowiednio wykadrować, albo nie chcemy tego zrobić z jakiegoś powodu. Wówczas pozostaje nam druga opcja, jest to użycie funkcji wymaż. Funkcja wymaż działa w ten sposób, że zaznaczamy element, który, który, który chcemy usunąć ze zdjęcia, a następnie automatycznie stają się, zostają wklejone elementy otaczające go. Przez to zdjęcie wygląda tak, jakby nic z niego nie ubyło. No, prawie tak wygląda, bo oczywiście sprawne oko wypatrzy pewne artefakty. Możemy dostosować rozmiar zaznaczenia. Możemy to zrobić właśnie jedną linią. Nie zawsze to wychodzi. Ewentualnie możemy zrobić to klikając mniejszymi fragmentami. Wówczas może możliwy efekt będzie trochę lepszy. Trochę pracy to wymaga. Im, im dłużej poświęcimy na to czasu, tym efekt będzie lepszy. No teraz akurat efekt jest słaby. To jeszcze raz. Najbardziej mi chyba odpowiadało coś takiego. Ok, powiedzmy, że efekt mnie zadowala. Ok, zapisujemy.
Po zbliżeniu oczywiście widać jest, jest pewne, widoczne są pewne, pewne niedoskonałości, ale nie mamy już naszego znaku wodnego. I może osoba, która nie miała świadomości, że zdjęcie było w ten sposób edytowane, w ogóle tego nie zauważy. Także to chyba wszystko na dzisiaj. Dziękuję bardzo. Mam nadzieję, że pomogłem. Cześć.